Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj pogadamy o sprawach piłkarskich, ponieważ bardzo rzadko te tematy poruszam, <clears throat> a z piłką mi po drodze, więc czemu miałbym tego nie robić? Jak pewnie się orientujecie lub nie, będziemy mieli wszystkie jakby finały pucharów europejskich z udziałem angielskich klubów, w finale nawet derby Londynu Chelsea z Arsenalem, a w Lidze Mistrzów Tottenham z Liverpoolem. Powiem, że cieszę się z tego powodu, ponieważ przyznam, że z Ligą Hiszpańską nie za bardzo mi po drodze, ale Premier League nie powiem, że śledzę jakoś fanatycznie, tak, że co chwilę jakiś mecz się zaoglądam, ale o wiele bardziej jakoś interesuje mnie to niż Liga Hiszpańska. I muszę powiedzieć, że to, co zrobił Liverpool z Barceloną, to jest coś pięknego. Ja kibicuję Liverpoolowi. Też z tego względu, że jest mi po prostu i szkoda za ten zeszłoroczny finał, bo tak trochę głupio przegrali. A teraz to naprawdę to, co zrobili z Barceloną, o tak siedli, po prostu Klopp to dla mnie mistrz motywacji, nie? Mógł powiedzieć, panowie, przegraliśmy, siadamy i koniec, nie? A on powiedział, nie, walczymy. Znaczy, podejrzewam, że ja ciekawe, żeby walczył, ale to jednak jest Barcelona, nie? Messi w ogóle nie wiem, czy on wyszedł z szatni, nie widziałem go, przyznam szczerze. Ale to, co zrobił Liverpool, to bez Salaha, bez tego, no po prostu coś pięknego. Wszystko, co sobie założyli, zrobili to i to You Will Never Walk Alone na końcu w tej atmosferze. Właśnie za to kocham Liverpool. Zresztą jest taka dewiza We are Liverpool, this means more. I to jest właśnie bardzo, bardzo dobre. Takie, w ogóle to jest takie, uważam, że to jest taki rodzinny klub. Jakbym był piłkarzem, to właśnie chciałbym grać tam. Co do tego drugiego meczyku, oczywiście mam nadzieję, że Liverpool wygra i trochę odgryzie za ten poprzedni ten. Szkoda mi trochę też Ajaxu, bo zasłużył sobie na ten finał Ajax, ale no niestety skończyło się dla Ajaxu tak, jak się skończyło, skończyło się nieszczęśliwie. No i walczyli do końca i to się liczy, na pewno kibice to docenią. Jeśli chodzi o drugi mecz, mam nadzieję, że Arsenal wygra, to tylko z tego względu, że chcę, żeby jakby wszedł do Ligi Mistrzów Arsenal, bo nie było go dawno, a uważam, że zasługuje na to, więc mam nadzieję, że Arsenal do Ligi Mistrzów, bo Chelsea chyba już w Lidze Mistrzów ma chyba trzecie miejsce w Premier League, więc ona raczej ma, a Arsenal raczej na czwarte miejsce nie ma już szans, więc zobaczymy, może ten Arsenal uda mu się wygrać tą Ligę Europy. Więc ciekawy mecz, taki super puchar, czyli mecz taki super puchar drużyn, które wygrały Ligę Europy i Ligę Mistrzów, to też będzie oczywiście angielski, więc ciekawe się ta arena europejska ułożyła. No i powiedzcie mi, komu kibicujecie w tych wszystkich meczykach. Arsenal wygrał chyba z Walencją 4-2, w dwumeczu było 3-7.
A Chelsea po rzutach karnych pokonała Eintracht Frankfurt, bo był 1-1. I jakby ten dwumecz się wyrównał. I cóż, moi drodzy, to chyba tyle. Piszcie mi swoje typy i co wy myślicie o tych meczykach. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Wchodźcie na kanał kolejowy, na Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć. I pamiętajcie, you will never walk alone.